Zanim przejdziemy do rzeczy, chcę bardzo wyraźnie zaznaczyć, że jest to całkowicie prywatna wypowiedź. Nie masz prawa wiązać tego z moim miejscem pracy, z żadną instytucją, firmą czy redakcją, w której pracuję lub pracowałem. Niezwiązane jest to także z moimi znajomymi, rodziną czy współpracownikami. Korzystam z prawa do wolności słowa, artykuł 54 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Obłędnik. Kronika nowej epoki. Osobisty dziennik rozpadu.
Proszę Państwa, kurtyna w górę. Na scenie Teatru Polskiej Rzeczywistości trwa spektakl pod tytułem Konstytucjonalista z przypadku. Główną i solową rolę gra Jarosław Kaczyński, artysta o niesłychanej wszechstronności. Przez 8 lat występował jako samozwańczy reformator sądownictwa, dewastator sekciarstwa sędziowskiego i miłośnik koniecznych zmian systemowych. Dziś w najnowszym wcieleniu odkrył w sobie nieoczekiwaną pasję. Stał się, tak, tak, to nie żarty, żarliwym obrońcą konstytucji. Trudno nie podziwiać tej artystycznej metamorfozy. Człowiek, który będąc u władzy bez mrugnięcia okiem co rusz łamał konstytucję, manipulując prawem i instytucjami, nagle po przegranych wyborach wciela się w najgorętszego rzecznika praworządności. To jak piroman, który przez lata podkładał ogień, by nagle zostać strażakiem roku. Ciekawe, czy wszyscy widzowie dostrzegają tę ironię? No cóż, to już inna sprawa, może kiedyś i to spróbujemy przeanalizować. Najnowsze PR-owe zagrywki środowiska pisowskiego malują Kaczyńskiego jako strażnika praworządności, który z nieukrywanym oburzeniem wskazuje na bezczelne łamanie konstytucji przez rząd tego Niemca Tuska. Przypomnijmy jednak, że jeszcze niedawno nasz bohater systematycznie niszczył porządek prawny. Przejmował kontrolę nad Trybunałem Konstytucyjnym, dewastował niezależność sądów, ignorował niewygodne wyroki. Gdy Trybunał Konstytucyjny orzekał zgodnie z jego wolą, był świętością, ale gdy nie, stał się reliktem tamtego ustroju. Pamiętamy słowa „Konstytucja upadła” jako usprawiedliwienie dla próby rewizji ustrojowej państwa. Pamiętamy, jak jego partia obchodziła obowiązujące od lat zasady, tworząc neosędziów i pseudoizbę Sądu Najwyższego. Pamiętamy aferę nocnych wyborów sędziów jeszcze zanim kadencja poprzedników się skończyła. A dziś?
Ten sam człowiek z niewzruszoną miną oskarża innych o łamanie tej samej konstytucji, którą przez lata traktował jak papier toaletowy. Przyznacie, że to wybitna kreacja teatralna. Sam Molière, mistrz intryg scenicznych, byłby zachwycony taką maestrią podwójnych standardów. Swego czasu bawiły mnie medialne spory wewnątrz PiS i przepychanki między Kaczyńskim a Ziobrą o kształt reformy sądów. Pamiętacie? Nawet we własnej partii nie wiedzieli, co robią, ale co tam? Ważne, że robili to z determinacją i nieustępliwością. Dziś Kaczyński, <laughs> o ironio, odkrył, że sądy są ważne, że praworządność ma pierwszorzędne znaczenie, że konstytucja ciągle obowiązuje. Szkoda tylko, że ta epifania przyszła mu do głowy dopiero po utracie władzy. To trochę jak nawrócenie u wrót piekieł. Wzruszające, ale <laughs> niekoniecznie wiarygodne. Jarosław to mistrz słowa, szczególnie tego ostrego. Protestujących nazywał śmieciami, przeciwników głównymi sadystami, a słownik jego obelg mógłby uzupełnić słownik synonimów politycznych. Język pogardy zawsze był specjalnością prezesa, ale tylko w jedną stronę, bo gdy ktoś odwzajemnił się podobną monetą, on nagle stał się obrońcą kultury politycznej. Gdy Sikorski nazwał go cyniczną mędą, wybuchła polityczna burza. Jak mogą zdradzieckie mordy tak mówić o zbawcy ojczyzny? Zadziwiające, jak ten sam człowiek, który przez lata emanował wrogością i pogardą, dziś oburza się na ton debaty publicznej. To już nie tylko podwójne standardy, to jakaś wypaczona wizja rzeczywistości, w której wszystko, co robi protagonista, jest dobre i słuszne, a wszystko, co robią inni, zasługuje na potępienie. W najnowszej odsłonie kariery Kaczyński odkrył też pasję detektywistyczną. Człowiek, któremu prokuratura systematycznie osłaniała tyłek, nagle stał się tropicielem nieprawidłowości w sądownictwie. Przypomnijmy, że za czasów Ziobry prokuratura była zbrojnym ramieniem PiS. 200 śledztw prowadzonych pod presją, naciski na skazanie niewygodnych to była codzienność. Teraz ten sam człowiek z oburzeniem oprotestowuje próby uporządkowania tego chaosu.
Czas na finał tego spektaklu. Kaczyński, tragiczny bohater własnej dramy po latach niszczenia państwa prawa, nagle odkrywa miłość do praworządności. Jest niczym Otello, który po zabiciu Desdemony wygłasza tyrady o świętości i sensie małżeńskiej wierności. Czy może być piękniejsza ironia losu? Człowiek, który przez lata systematycznie demolował instytucje demokratyczne, staje się ich najgorliwszym obrońcą. Ale dopiero wtedy, gdy stracił władzę. Groteskowy happy end, gdzie antybohater zostaje bohaterem we własnych oczach. Niszczyciel staje się odbudowującym. Ionesco byłby zachwycony takim absurdem. Kurtyna opada. Artysta kłania się publiczności. Jedni klaszczą, inni milczą, a jeszcze inni zastanawiają się, czy to była komedia, tragedia, czy teatr absurdu, gdzie główny aktor tak bardzo zżył się z graną postacią, że zatarły mu się granice między fikcją a prawdą. Na koniec ważne przypomnienie. To była wyłącznie moja prywatna opinia. Nie masz prawa łączyć tego z moim miejscem zatrudnienia. To nie jest głos żadnej redakcji. To nie jest również głos moich znajomych ani nikogo z rodziny. Korzystam z prawa do wolności słowa, artykuł 54 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.